Punkt szósty porządku obrad. Informacja starosty z działalności międzysesyjnej zarządu. W sumie Państwo radni otrzymali taką informację, ale bardzo proszę tak pana starostę o zabranie głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Informacja z działalności międzysesyjnej Zarządu Powiatu. Szanowni Państwo, jeszcze nie zakończyła się pandemia, gdy wybuch wojny na Ukrainie spowodował, że znaleźliśmy się w zupełnie innej rzeczywistości. Mimo trudnej sytuacji na świecie i w Polsce staramy się realizować na bieżąco nasze zadania, jak i plany inwestycyjne oraz jako powiat kolski włączyliśmy się również w pomoc na rzecz obywateli Ukrainy. W dniu 15 marca 2022 roku wojewoda wielkopolski wydał decyzję polecającą Zarządowi Powiatu Kolskiego przyjęcie 85 obywateli Ukrainy. Natomiast 23 marca wojewoda zmienił decyzję poprzez zwiększenie liczby przyjęcia obywateli Ukrainy do 100 osób. W decyzji poleca się zakwaterowanie, żywienie i zapewnienie obywatelom Ukrainy podstawowych potrzeb bytowych na czas 30 dni. Realizując polecenie zapewniono 50 miejsc w bursie szkolnej przy ulicy Kolejowej oraz 50 miejsc w hali sportowej Zespołu Szkół Ekonomiczno-Administracyjnych w Kole. Pierwszych uchodźców przyjęliśmy do bursy szkolnej już 21 marca 2022 roku. Obecnie od 25 marca 2022 roku w bursie szkolnej przebywa 50 uchodźców, matek z dziećmi. <clears throat> Wszystkie osoby są już zarejestrowane i posiadają numer PESEL. Zapewnione mają całodobowy posiłek oraz na bieżąco organizowana jest dla nich pomoc medyczna w sytuacjach tego wymagających. Hala sportowa obecnie jest przygotowana do przyjęcia osób, natomiast Wojewódzkie Centrum Zarządzania Kryzysowego w Poznaniu nie skierowało jeszcze do niej obywateli Ukrainy. Przez cały czas od wybuchu wojny na Ukrainie w powiecie kolskim organizowana jest zbiórka humanitarna artykułów spożywczych i przemysłowych wśród ludności powiatu. Utworzone zostały punkty zbiórek w gminach oraz utworzony został magazyn powiatowy, który znajduje się w Dąbiu. <clears throat> Do potrzebujących na bieżąco dostarczana jest żywność, środki czystości, odzież, koce, poduszki, kołdry oraz inne niezbędne produkty do zapewnienia podstawowych potrzeb bytowych. Obecnie na terenie powiatu kolskiego przebywa około 551 obywateli Ukrainy, z czego w mieście Kole około 280 osób.
W dniu 25 luty w ramach 2 marca, 25 marca, drugiego naboru środków o dofinansowanie Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych złożono 3 wnioski na realizację następujących inwestycji. <clears throat> Poprawa efektywności energetycznej budynku Zespołu Szkół Ekonomiczno-Administracyjnych w Kole. Przewidywana wartość inwestycji to 4,5 miliona. Kwota wnioskowanych środków 4 050 000, deklarowana kwota udziału własnego 450 tysięcy. Drugie zadanie to przebudowa dróg i ulic powiatowych dotycząca budowy chodników, ścieżek rowerowych i ciągów pieszo-rowerowych na terenie następujących miejscowości: Grzegorzew, Budki Nowe, Ruszków Pierwszy, Przedecz Katarzyna, ulica Kolejowa w Kole. Przewidywana wartość inwestycji to 6,5 miliona złotych. Kwota wnioskowana to 6 175 000, deklarowana kwota udziału własnego to 325 tysięcy złotych. <clears throat> Trzecie zadanie, budowa ulicy Toruńskiej w Kłodawie. Przewidywana wartość inwestycji 3 miliony, kwota wnioskowanych środków 2 850 000, deklarowana kwota udziału własnego 150 tysięcy. Również w dniu 25 luty w ramach trzeciego naboru wniosków o dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład Program Inwestycji Strategicznych złożono dwa wnioski na realizację następujących inwestycji. Budowa zewnętrznej infrastruktury sportowej przy Zespole Szkół Technicznych w Kole. Przewidywana wartość inwestycji to 8 milionów. Kwota wnioskowanych środków 7 840 000, deklarowana kwota udziału własnego 160 tysięcy. Drugie zadanie to przebudowa drogi powiatowej w miejscowości Turzynów. Przewidywana <clears throat> wartość inwestycji 2 miliony. Kwota wnioskowanych środków 1 960 000, deklarowana kwota udziału własnego 40 tysięcy. Jeżeli chodzi o pracę Zarządu Powiatu Kolskiego, obradował on na 5 posiedzeniach. Na bieżąco podejmowane były działania zmierzające do realizacji zadań wynikających z kompetencji ustawowych Zarządu Powiatu, uchwał Rady Powiatu, jak również podejmowano szereg inicjatyw. I tak, 2 marca dyrektor Powiatowego Zespołu Zarządu Dróg w Kole, pan Grzegorz Kujawa, omówił sprawy dotyczące wyższych cen ofert na wykonanie remontów cząstkowych na drogach powiatowych w stosunku do cen z roku 2021 i wzrost wyniósł 44%. Omówiliśmy również planowany zakres realizacji przebudowy drogi powiatowej na odcinku Leśnica-Grzegorzew. Długość planowanego do przebudowy odcinka to około 3 km. Projekt będzie obejmował pas pieszo-rowerowy, odwodnienia oraz przebudowę drogi wraz z jej poszerzeniem, natomiast wykonanie obejmie przebudowę drogi wraz z poszerzeniem.
<clears throat> Dyrektor Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Kole pani Iwona Wiśniewska oraz główna księgowa pani Kaźmierczak omówiły sprawy dotyczące wykonania planu finansowego i inwestycyjnego za rok 2021. Strata za 2021 rok wyniosła 817 801 zł i 10 groszy. Omówione zostały również zobowiązania wymagalne <clears throat> według stanu na dzień 31 grudnia, informacja o stanie mienia oraz propozycja zatrudnienia w szpitalu lekarzy z zagranicy. Na posiedzeniu w dniu 10 marca naczelnik Wydziału Ochrony Środowiska pan Czerwiński Szymon przedstawił informację na temat programu unijnego Life After Coal, w ramach którego powiat mógłby z otrzymanych środków zatrudnić powiatowego doradcę klimatycznego. Rola takiego doradcy byłaby realizacja zadań na rzecz wdrażania w naszym powiecie strategii neutralności klimatycznej wschodniej Wielkopolski. Jednakże zarząd, mając na względzie obecną sytuację zarówno na świecie związaną z dostępem do surowca oraz małe zainteresowanie, bardzo małe w zasadzie zainteresowanie wśród gmin, nie wyraził zgody na przystąpienie do programu. Następnie zarząd dokonał zmian w budżecie powiatu. <clears throat> Na posiedzeniu 16 marca dyrektor Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Kole przedstawiła zrealizowany harmonogram rzeczowo-finansowy dla zadania inwestycyjnego pod nazwą Dostosowanie infrastruktury sali porodowej SPZOZ w Kole do realizacji porodów rodzinnych. Powyższe zadanie obejmuje prace remontowo-budowlane oraz zakup niezbędnego wyposażenia sal porodowych. Inwestycja ta ma na celu przygotowanie infrastruktury architektonicznej szpitala dla zapewnienia opieki okołoporodowej zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia w sprawie standardów organizacji opieki okołoporodowej. Zarząd podjął decyzję <clears throat> w sprawie ustanowienia trwałego zarządu na rzecz Powiatowego Zarządu Dróg w Kole. Postanawia się przekazać nieruchomość gruntową sklasyfikowaną pod drogę powiatową położoną w Kole przy ulicy Nagórnej. 23 marca w posiedzeniu uczestniczyła wicedyrektor Zespołu Opiekuńczo-Edukacyjno-Wychowawczego w Kole do spraw poradni psychologiczno-pedagogicznej oraz naczelnik Wydziału Oświaty, Kultury i Promocji, które przedstawiły działalność poradni w zakresie wydawania opinii i orzeczeń dla dzieci i młodzieży z powiatu kolskiego. Ponadto zarząd zapoznał się ze sprawozdaniem z efektów pracy organizatora rodzinnej pieczy zastępczej za rok 2021, informacją z działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Kole za rok 2021, projektem uchwały Rady Powiatu Kolskiego w sprawie ustalenia wysokości środków finansowych Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przypadających na realizację określonych zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej osób niepełnosprawnych w powiecie kolskim w 2022 roku. Zarząd nie wniósł uwag do projektu.
Na posiedzeniu 30 marca zarząd podjął uchwałę w sprawie przedłożenia <clears throat> sprawozdania rocznego i wykonania budżetu powiatu kolskiego i sprawozdania rocznego z wykonania planu finansowego Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Kole, ogłoszenia konkursu Rolnik Roku Powiatu Kolskiego, ustalenia zasad uczestnictwa w konkursie. Informacje z zakresu dróg powiatowych. Przygotowano i ogłoszono postępowanie o udzieleniu zamówienia na zakup i dostawę w miejscu wbudowania mieszanki mineralno-asfaltowej drobnoziarnistej na gorąco, przebudowa drogi powiatowej na odcinku Leśnica-Grzegorzew, <clears throat> sprzątania ulic i dróg na terenie powiatu kolskiego w 2022 roku, sprzątanie ulic i dróg na terenie powiatu kolskiego, zakup i dostawa wraz z rozładunkiem mieszanki mineralno-asfaltowej na zimno, naprawę chodników w ciągu dróg i ulic powiatowych w 2022 roku. Niestety unieważniono postępowanie na wykonanie remontu cząstkowego nawierzchni bitumicznych asfaltowych dróg powiatowych, mieszanki mineralno-asfaltowej na gorąco, a także zakup i dostawa w miejscu budowania mieszanki mineralno-asfaltowej drobnoziarnistej na gorąco. Koordynacja nad pracami projektowymi to budowa północnej obwodnicy Koła, przebudowa drogi powiatowej Grzegorzew-Ponętów, przebudowa drogi powiatowej Kościelec-Gąsiorów, przebudowa drogi powiatowej w zakresie budowy pasa pieszo-rowerowego na odcinku od ulicy Kolejowej do ulicy Północnej w Grzegorzewie, przebudowa drogi powiatowej w zakresie budowy chodnika w miejscowości Budki Nowe, przebudowa drogi powiatowej w zakresie budowy pasa pieszo-rowerowego w miejscowości Różków I w kierunku Dobrowa, przebudowa drogi powiatowej w zakresie budowy pasa pieszo-rowerowego Przedecz Katarzyna, przebudowa ulicy Kolejowej w Kole w zakresie budowy chodnika i ścieżki rowerowej, poprawa bezpieczeństwa na czterech przejściach dla pieszych z sygnalizacją świetlną w ramach jednego skrzyżowania na ulicy Kolejowa Blizna Piaski w Kole. Informacja <clears throat> z zakresu stanu bezrobocia. Według stanu na dzień 25 marca liczba bezrobotnych w powiecie kolskim wynosiła 933 osoby i była niższa o 91 osób w stosunku do stycznia 2022 roku. Wśród innych kategorii statystyka bezrobocia przedstawia się następująco. 599 osób bezrobotnych to kobiety, 322 osoby są w wieku do 30 roku życia, 215 osób powyżej 50 roku życia. Do pobierania zasiłku uprawnionych było 21% ogółu bezrobotnych, czyli 195 osób. Opublikowana przez GUS stopa bezrobocia kształtowała się następująco. Powiat kolski, luty 2022 to 3,2%, gdzie w kraju to 5,5%, a w województwie wielkopolskim również 3,2%. W okresie objętym informacją zostały zarejestrowanych 237 osoby, z czego 7 osób zostało zwolnionych z przyczyn dotyczących zakładu pracy. Wyłączono z ewidencji 288 osób. <clears throat> Powiatowy Urząd Pracy w okresie od 18 lutego do 25 marca przyjął do realizacji 44 oferty pracy na 113 wolnych miejsc pracy. W omawianym okresie odbyła się również giełda pracy na stanowisko pakowacz 40 wolnych miejsc pracy. Stanowisko pakowacz dedykowane było osobom chętnym do zatrudnienia z Ukrainy. Łącznie w dwóch giełdach wzięło udział 76 osób, z czego 16 osób zadeklarowało podjęcie pracy. <clears throat> Informacje z zakresu pomocy społecznej. W miesiącu marcu przeprowadzono kontrolę dwóch rodzin zastępczych spokrewnionych, w których umieszczonych jest trójka dzieci, w tym jedno pełnoletnie kontynuujące naukę. W dalszym ciągu występują problemy ze skompletowaniem pełnej obsady mieszkańców w naszych domach. W Domu Pomocy Społecznej Zgromadzenia Sióstr Małych Misjonarek Miłosierdzia, Sióstr Orionistek w Kole posiadamy 7 wolnych miejsc, natomiast w Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Poniatowskiego dysponujemy 8 wolnymi miejscami. W marcu podpisano z Wielkopolskim Urzędem Wojewódzkim w Poznaniu umowę dotyczącą programu Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej, edycja 2022. W związku z umową powiat kolski otrzymał na realizację tego programu dofinansowanie w wysokości 151 350 zł. Informacje na terenie powiatu kolskiego. Sytuacja związana z COVID-19 za ostatnią dobę przedstawia się następująco. Liczba nowych zakażeń 7, liczba przypadków śmiertelnych 1. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również panu staroście. Przechodzimy teraz.